Czy jednak jest to męczące, czy może wystarczy na iPhone'ie nacisnąć guzik Home. Dzień dobry, nazywam się Mikołaj Pytel, znajdujemy się w salonie Airbike'a. Gravel. Modna kategoria gravel. W każdy piątek o osiemnastej możecie się z nami przejechać na jazdę testową do Kabat, potestować różne gravele, które posiadamy w sprzedaży. Są to trzy T, Kona, Ridley, używane i nowe, Specialized, Trek, Cannondale, praktycznie przekrojówka większości marek dostępnych na rynku, łącznie z tym, że jeżeli tylko są dostępne, mamy dla Was nawet gravele Rometa czy Kellisa. O gravelach trzy T trochę już u nas na kanale było, ale o tych wspomaganych elektrycznie jeszcze nie. W każdym momencie będę to powtarzał, jeżeli wydaje Ci się, że rower wspomagany elektrycznie sam jedzie, zapraszam. Przyjdź, przejedziemy się najlepiej razem. Ja wezmę taki niewspomagany, żebyś miał większe szanse i opowiesz mi wtedy, jak on sam jechał. A już tak na poważnie o tej maszynie. Karbonowy gravel trzy T, na pierwszy rzut oka gravel jak gravel, ale na drugi rzut oka, albo jak ktoś spojrzy na cenę, to w którymś momencie idzie się doliczyć, że coś tu musi być schowane, bo on wychodzi dość dużo kasy. trzydzieści dwa pięćset. Tu w skośnej rurze ukryta jest dwustupięćdziesięciowatogodzinna bateria. Tu w tylnej piaście ukryty jest silnik, e, zaprojektowany i wyprodukowany dla trzy T przez Mahle Ebike Motion na ich zamówienie. Oprócz tego trzy T jeszcze zamontowało tutaj swoje koła na karbonowych obręczach, charakterystyczne, bardzo szerokie, e, obręcze. Tutaj prześwity w ramie nie są tak duże. Fabrycznie zamontowana opona Pirelli Cinturato w rozmiarze siedemset na trzydzieści pięć dość szczelnie wypełnia zarówno widelec, jak i ramę, także można się spodziewać, że dużo szersza guma tutaj nie wejdzie. Obawiam się, że czterdzieści czterdzieści dwa to jest maks, ale oczywiście moglibyśmy włożyć tu koła dwadzieścia siedem i pół, z tym, że przy silniku zamontowanym w tylnej piaście wymiana kół nie jest już taka prosta jak normalnie w gravelach trzy T, gdzie po prostu wykręcamy ośki, wkładamy drugie koła, zakręcamy ośki. Napęd to klasycznie jeden na dwanaście, chociaż rama przystosowana jest do założenia przedniej przerzutki. Aczkolwiek producenci w rowerach wspomaganych elektrycznie unikają rozwiązania z przednią przerzutką, raczej zawsze starają się zamontować jeden blat i nadrobić rozpiętością przełożeń z tyłu. Tutaj od razu widać, że rower, który ma wspomaganie, Z założenia ma mieć tej mocy więcej i nie mamy tutaj przełożenia z tyłu do pięćdziesięciu, które będzie nam umożliwiało bardzo powolne, mozolne podjazdy w bardzo ciężkim terenie. Tutaj założenie jednak jest takie, że będziemy mieli wspomaganie elektryczne i zębatka z tyłu czterdzieści dwa do czterdzieści z przodu, czyli to przełożenie jeden jeden będzie w zupełności wystarczające, żeby wjechać nawet pod najbardziej wymagające podjazdy. Rower z modnej kategorii gravel sprawdzi się zarówno jako gravel, oczywiście wspomagany elektrycznie. Tutaj to tak jak mówiłem, trzeba się przejechać, żeby zrozumieć, o co z tym chodzi i dyskusja, że to nie rower z ludźmi, którzy na elektryku nie jeździli nigdy albo nie jeździli odpowiednio dużo, nie ma sensu. Nie każdemu taki rower musi się podobać. Ja na przykład u siebie w garażu roweru elektrycznie wspomaganego nie mam i to chyba nie dlatego, że mnie na niego nie stać, tylko chyba dlatego, że na razie nie jest mi potrzebny, a poza tym taki zablokowany do dwudziestu pięciu nie do końca robi mi robotę, bo ja jednak rowerem jeżdżę najczęściej szybciej, a taki odblokowany, żeby był legalny, to zaczyna być trochę bardziej skomplikowany. Wracając do modelu, sprawdzi się zarówno jako gravel, można mu włożyć trochę bardziej agresywne opony, można polatać nim w terenie, można mu włożyć szerszy balon, wtedy przebije się przez piachy Kampinosu. Można go używać jako szybki rower miejski i tu myślę, że sprawdzi się bardzo fajnie dla osoby aktywnej, która będzie nim sobie dojeżdżać do pracy i tak dalej. Oczywiście mając w pamięci, że wydamy na niego trzy dychy z małym okładem, czyli tyle co na pewnie bardzo tani nowy samochód, chociaż może już nie ma samochodów po trzydzieści tysięcy, nie wiem, nie śledzę rynku motoryzacyjnego. Rama generalnie przystosowana jest do wielu tu różnych konfiguracji, bo tak, dolny uchwyt, do którego możemy założyć dodatkową baterię, jest też oczywiście uchwytem, gdzie możemy założyć dodatkowy bidon lub akcesoria. Skośna rura ma potrójne mocowanie koszyka na bidon, czy właśnie akcesoriów trzypunktowo mocowanych. Na pionowej rurze oczywiście mocowanie pod koszyk na bidon i mocowanie pod hak przedniej przerzutki, także można tu włożyć przerzutkę do przodu. Jest też wyprowadzenie na kabel, gdybyśmy tu chcieli włożyć przerzutkę nie bezprzewodową SRAMa, ale, e, kablową Shimano. Mostek, kierownica aluminiowe. Tutaj przy rowerze za trzy dychy z groszem ja bym jednak się spodziewał kierownicy karbonowej, szczególnie że ona jednak poprawia komfort jazdy, bo troszeczkę bardziej tłumi drgania, a przy gravelu ten komfort by się przydał, więc ja osobiście na pewno dopłaciłbym i albo ponegocjował przy zakupie i włożył tu karbonową kierownicę, żeby było wygodniej. Można to zrobić przy okazji robienia fittingu, bo pewnie wyjdzie, że kierownica fabryczna ma nie ten rozmiar, który my potrzebujemy i przy wymianie warto zastanowić się nad karbonową. Bardzo fajna owijka w standardzie, za to duży plus, mała rzecz, a cieszy.
Lepka, przyczepna, dobrze na niej trzyma się dłoń. Bardzo fajne koreczki od trzy T. Miły gadżet. Ciekawe komponenty typu sztyca karbonowa od Ritcheya, albo jeszcze ciekawsze siodełko W T B, które wedle specyfikacji może być stosowane zamiennie z siodłem Selle Italia Boost w zależności od dostępności komponentów. To taka pandemiczna nowość w specyfikacjach rowerów. Zamontujemy Ci to lub to, zależy co akurat będzie dostępne. Prawa łapa obsługuje nam tylną przerzutkę, lewa łapa obsługuje nam tylko przedni hamulec. Nie steruje droperem, zresztą tu ciekawe pytanie, czy jakby chcieć założyć dropper do tego roweru, to do sztycy aerodynamicznej w ogóle da się dropper dokupić? Tyle o tej maszynie, jest dostępna w naszej flocie testowej Graveli, także jeżeli chcecie spróbować, jak jeździ trzy T, jak jeździ gravel, jak jeździ gravel wspomagany elektrycznie i czy jednak jest to męczące, czy może wystarczy na iPhone'ie nacisnąć guzik Home i samo Was zawiezie, to jest okazja, żeby się przekonać. Prezentacja nie byłaby pełna, gdybyśmy tej maszyny nie zważyli i nie zakręcili tylnym kołem. Ponieważ już sobie kręciłem tylnym kołem i wiem, że <clears throat> głowy nam to nie urwie, no to najpierw zakręcimy. Dobra, cyka cicho i w dodatku jeszcze silnik dość szybko zatrzymuje koło. Nie było wielkiego wow, ale ile waży taka maszyna ze wspomaganiem elektrycznym, to ciekawi również mnie samego. Jeszcze go sobie poza kadrem nie ważyłem, także komora maszyny losującej jest pusta, bomba poszła w górę. Teraz cały case polega na tym, żeby to wszystko nam Stefan nie walnęło o glebę, żeby nie użyć bardziej dosadnego terminu. No, a jednocześnie nie może do niczego dotykać. Co ma wisieć nie utonie. Mordo, patrz, milimetr prześwitu. dwanaście pięćset pięćdziesiąt. dwanaście pięćset pięćdziesiąt jak na rower z baterią i silnikiem, to myślę, że jest całkiem spoko waga. Dla zobrazowania, czy to jest dużo, czy mało, podpowiem Wam tylko, że Wasze rowery trekkingowe i miejskie, których używacie na dojazdy do pracy, ważą tyle bez baterii i silnika. Tyle na dzisiaj. Wiem, że rowery ze wspomaganiem elektrycznym, określane kolokwialnie w Polsce jako rowery elektryczne, czyli samojeżdżące, przy których człowiek się nie męczy, które rozleniwiają i tak dalej, jeszcze długo będą się przebijać do świadomości przeciętnego Polaka, ale zapraszam Was, jak mówiłem, w każdy piątek o osiemnastej, kiedy możecie wykonać jazdę testową. Zapraszam, pożyczcie sobie wspomaganego elektrycznie gravela i opowiecie mi, jak się w ogóle nie zmęczyliście. Do zobaczenia, hej!